No tak, najpierw trzeba się rozgrzać. Wszystkie wewnętrzne organy musimy czuć, żeby było nam gorąco. Najlepiej, kiedy od żołądka eh, czujemy takie przyjemne ciepło. Wtedy już można próbować się rozebrać. Sytuacja zmieni się diametralnie, kiedy będziemy wchodzili do przerębla. Na razie jest tylko rozgrzewka. Odczucie, że jest cokolwiek dziwne, jednakże nie ma to nic wspólnego z zimnem. Przede wszystkim czujemy tysiące igieł na ciele i robi nam się natychmiast gorąco. E, powinniśmy siedzieć do momentu, kiedy wyczuwamy, że wewnętrzne organy e, zaczynają nam się wyziębiać. Wtedy powinniśmy wyjść e, i pobiegać.
W każdej chwili po bieganiu można wejść jeszcze raz do wody. Nie radzimy oczywiście robić to na pierwszy raz, ale i tak zapraszamy. Następnie, kiedy już wrócimy do domu, należy nam się gorąca kąpiel. Jest to zdrowe dla ducha i dla ciała.